Witam wszystkich w kolejnym odcinku czegoś. Więc jakiś miesiąc temu zrobiłem film, że specjalnie trzysta subów i że coś nagram, co nie? Ale skończyło się tym, że nawet nie wiedziałem, co nagrać, więc wpadłem na genialny pomysł. Po prostu, kurwa, nie ma lepszego pomysłu. Patrzcie to, patrzcie to. Robimy to tak. Wpisujemy polski mapping, co nie? I, i patrzymy na to, co nie? Na to, na to. Wchodzimy w filtry, klikamy liczba wyświetleń i scrollujemy. Co nie? Kurwa. Scrollujemy, tylko z jakiegoś powodu e, świat nie chce mnie wpuścić w te czeluścia. O, wpuścił mnie. YouTube nie chce, żebym tu wszedł. Dobra. Idziemy w czeluścia mappingu. Idziemy w najniższe czeluścia mappingu i o tym będzie. Co? Nie. Co ja widziałem? Co? Dobra. Musimy to obejrzeć. Musimy to obejrzeć. Po pierwsze. Po drugie. To jest ciekawe też, ale nie, dzięki. Co? Okej, dobra. Tylko tego też nie obejrzymy, ale tu są ciekawe perełki, ty, ja muszę... I to chyba będzie osobna playlista, kurwa. To będzie Football Mapping Alternatyw... Alternatywna historia Polski na mundialu. <laughs> Ja pierdolę. Ej, czemu na najniższych poziomach jest typowy polski mapping? I wszędzie jest typowy polski mapping i to ma po trzydzieści wyświetleń. No, <laughs> no joke. Jak robić typowy polski mapping? dwadzieścia wyświetleń. Kolejne dwadzieścia. Pół roku temu. Ukraina i Polska sojusz mapping. To tak <laughs> też musimy obejrzeć. <laughs> Kurwa. Polska versus Trzecia Rzesza. Mapping. O, to też musimy obejrzeć. Dobra, to obejrzymy sobie dzisiaj te trzy... Nie, ja robię osobną playlistę na to, co ja oglądam. Dobra, lecimy. Kurwa mać, ja pierdzielę. Ja pierdolę. To było głośne w chuj. Co? Typo, czekaj, typo. A? Typo, czekajcie, dobra, muszę, czekajcie, muszę, muszę skupić moje szare komórki. Typo wziął telefon i zaczął nagrywać telefonem ekran i będzie w Paincie robił rzeczy.
Aż muszę wejść na jego kanał, czekajcie sekundkę. A? Czy on ma jakieś siedemnaście filmów info? Dobra, no, obejrzmy to po prostu, obejrzmy to. Okej, obejrzmy to. Czemu... Okej, okay, obejrzmy to po prostu. Rosja. <laughs> Musi kliknąć mini kurwa rzeczy. Kazachstan wróć do komuny. Let's go. Kazachstan, czemu Kazachstan ma Syberię? Let's go. Okej. Okay. I wróć do komuny. Zniknął. Co? Ok. No okej. O, Polska i Rumunia. Nie. Co jest? I Niemcy powstaną. Niemcy. Pa. Rebelia w Niemczech. sto procent rebelia w Niemczech. Obiecuję wam. Oczywiście, że... <laughs> Dobra, tego się nie... Ja myślałem, że on zrobi kółko i kurwa tym da. Jak to się nazywa? Ja pierdolę, tego się nie spodziewałem. Zrobi kółko i nie farbą, tylko no tym, no. Jak to się nazywa? Jezus święty, no. No bucket, kurwa, wiaderko. Wiaderkiem, kurwa, to wypełni. A nie, że zrobi kółko i zacznie je zamazywać. Tego się totalnie nie spodziewałem. I co, wielka rebelia. <laughs> Wielka rebelia niemiecka, czwarta Rzesza. <laughs> Czwarta Rzesza, omg, zobaczcie to. Pyk. I Teutonic Order, omg. Patrz. Pepiki, pepiki się zrespili. Omg. Krzyżacy. Omg, tylko nie krzyżacy. Krzyżacy w rzeczy samej. I wojna. Co? I, i niszczą Polaków. Zajmują Malbork, kurwa. Odzyskają, odzyskują, kurde, Grunwald. Go, go, krzyżacy, go. Wierzę w was. Kumon. Co się dzieje? Ja pierdzielę. Nie wierzę w to, co się dzieje. I zajmują, zajmuje całą Polskę krzyżacy. Z dupy się pojawili i na dupie skończą.
Ale Polska robi kontrofensywę, patrzcie tą kontro... kontro... What the fuck was that? Patrzcie, patrzcie, <laughs> dwa razy push, trzeci, czwarty, kurde. Kontrofensywa się udała, Pio o, jednak nie. To jednak piąta, piąta kontro... O, jest, udało się. Jednak nie. I kurwa dalej. Dołączam się, dolanczam się. No i Ruscy dzielą Polskę na dwa. Kurde. To ja muszę też zrobić taki filmik raz. Raz muszę zrobić taki filmik. Kurwa mać, ale będzie zajebiście. Ja się trochę ściszę, kurde, bo... Bo chyba muzyka głośniejsza ode mnie jest. Ja pierdzielę, nie. Nips. Ja myślałem... Ja myślałem, że już jest taki, taki poziom mappingu, którego się nie da przekroczyć. Ale jednak... Może to było trzy lata temu, ale nadal. Kurwa mać. Czekajcie, mogę przeczytać opis? Wiem. To jest złe X D. Sorry, że w Paincie, ale to jedyna rzecz, w której mogłem to robić, bo to tylko znam. Te mappingi moje i nie są jak inne, że Polska wszystko wygrywa, nie, wręcz przeciwnie i jeszcze raz sorki i elo. No. Nawet tego nie skomentuję. Dobra, obejrzmy, obejrzmy to do końca. Co to w ogóle jest za kawałek? Mi psycha siedzi. I co się stało? Aha. Nawet kolorków kurwa nie zrobił kontrol Z. Kurwa, tylko postawił zielone na te kolory. S. Ty, co? Takie te linie. Imperium Rzymskie znów upadnie. Wojna dwóch mocarstw, dwóch mocarzy, dwóch mocarzy. Co to jest za Imperium Rzymskie? To nawet nie jest Imperium Rzymskie, to jest jakaś Lotaryngia. Co to jest? What the fuck, man? I push. Omg. Niemcy big. Krzyża... Tylko nie krzyżacy. Zajmują, kurwa, Holandię i Belgię. Omg, zajęli. Jakie okrążenie. BOOM! Wygrywają nagle. Niemcy są kozak. Nawet Słowenia biorą. Pokój? No ok. Nie. What? Co? Dobra, tu mnie zaskoczył. Tu mnie zaskoczył. Dobra, szanuję. I nagle Imperium Rzymskie robi kontrofensywę. I nie. Co? Co się stało? What? What? Jak? Nie rozumiem. Dobra. To już jest po prostu next level. Trwa bitwa o Rzym.
Aha, czyli zaleli wszystko dookoła, ale Rzymu już nie. I trwa bitwa o Rzym. I tu się kończy nasza historia. Nie, muszę napisać, zostawić mu komentarz. Szanuję za nie, za po pokój z nie, ale polecam zrobić potężną rzecz, czyli zapisać obrazek i go połączyć w czymkolwiek. Polecam. Dzięki za content na film. Dobra. Pierwszy filmik obejrzany. Boże, zmarnowałem dziesięć minut swojego życia na oglądanie tego. Ja, dobra. Miejmy nadzieję, że następne nie będą takie słabe. Dobra, trwa trzydzieści osiem sekund. Dziękuję. Dziękuję. Dobra, let's go. Rumunia, obejmij swój kraj, haha. Czemu Polska jest na Białorusi? Co? Nie poddaję się bez walki. A więc wojna. Elo! Kazachstan, dolącz do mnie. Ok. <laughs> No ok. Ej, ale jest postęp w Bandicamie. W Bandicamie jest kurde robione. Co? Nie ro... Dobra. To już jest next level mapping, kurwa. Sorry, muszę wejść na jego kanał aż. Spocony kotołełeł. Mu- nie. Kim ty jesteś? Coś mówi? Polecam włączyć mikrofon. <laughs> Polecam włączyć mikrofon. Dobra. Ostatni filmik, dobra. Ostatni film. <laughs> Ja już nie mogę. Czekajcie, on zrobił slajdy, kurwa. I będzie teraz klikał D, czy tam strzałkę w prawo, żeby slajdy nie pomijać, tylko kurwa, no żeby dalej slajdy. Czemu on nie pomyślał, żeby użyć dosłownie m-, mu, kurwa Windows Movie Makera, żeby to chociaż złączyć? Kurwa, ja nie rozumiem ludzi. To było w lip, to było ile temu? To było czternaście dni temu.
czternaście dni temu. Co? To było czternaście dni temu, ludzie. Co? On to robi normalnie w Paintnecie. Like, bruh. Dobra, obejrzmy to po prostu. Wiem, że odcinek miał być wczoraj, ale nawet nie zdążyłem przeczytać. Trzecia Polska, odejmij korytarz gdański, daj mi zezwolenie na wbudowanie autostrady i zmień ustrój na faszyzm oraz masz w moim sojuszu. Mygy. Ale kozak. I co? Okej, ale że Gdynia i Gdańsk zostają moje oraz że przez to mordę będę musiał do pary do Gdyni. Ok! Nie! Oczywiście za autostradę ja płacę. Dobre, jesteśmy ugadani. Aha. Dosłownie, co gdyby... Co? <laughs> Co? Dobra, nie mam pytań. Dobra. Co to... A co to wyrosło? Faszystowska Polska. Mm. Już zaraz nie wytrzymam. O co ci chodzi, Rusek? Wiesz, zrywam z tobą wszystkie pakty. Jeszcze nawet nie mieli paktów. A nie, mieli. Nie, mieli już. Już w tym momencie mieli. Polsko, co ty robisz? Nic. <laughs> Tak, ono ok. Nic. Ach, no dobra. Co? No joke, oni nic nie robią. Ha, Łotwo i Litwo, wypowiadam wam wojnę. Aha. I teraz dopiero zaatakowali. Czyli, czyli najpierw oni zwrócili im uwagę, kurwa, a potem zaatakował. Ale atak, omygy. Co? Ha, on przegrywa. Wygrywa? Nie wiem. Ty weź się zdecyduj, kurwa, czy przegrywasz, czy nie. Boże święty. Dobra, wygrywa Polska, dobra, już widzę, już, już widzę. Wygrywa Polska, dobra, uff. Już myślałem, że przegra to. Dobra, pokczam, dziękuję. Ja pierdzielę. Co tu się stało?
Aż mu kurwa zaklaskam. Dobra, kurwa. To jest za dużo dla mnie. Ale tu są takie piękne perełki, kurwa, które musimy obejrzeć. My musimy je obejrzeć. Więc dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> Może, może jeszcze nagram drugi odcinek z tego, ale pewnie tak. Ten odcinek jest piękny. Pakt w pierdolu, pakt anty w pierdolu. Dobra, dobra. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i siema.